Proszę Państwa, jesteśmy wciąż przy ulicy Świętokrzyskiej, żeby to nikogo nie dziwiło, proszę Państwa, że jakieś dziwne światła. To jest ulica Czackiego, też znane wibracje. Tutaj nawet świadkowie Jehowy mieli kiedyś, jak byli, pamiątkę śmierci Jezusa Chrystusa. Już teraz świadków Jehowy nie ma, bo są tylko w Anglo-Ameryce Białystok i została tylko ulica Czackiego. No i ten Bank Polski, proszę Państwa, to wszystko w Armagedonie będzie zniszczone. Źli ludzie będą usunięci, miejsce dadzą pokojowemu nowemu rządowi i mieszkańcom, mieszkańcom. W raju na ziemi. Raj utracony Bóg przywróci przez tysiącletni Syna rząd, jak mówiła pieśń numer cztery ongiś. Także no, nie łudźmy się, ci, którzy przychodzą na wernisaże, to nie są świadkowie Jehowy, bo świadków Jehowy już nie ma, ani żadnych wierzących już dawno nie ma tutaj w Warszawie na Mazowszu, nad Wisłą. System linii mysiej taki ateistyczny, bo już też do kościoła nie chcą chodzić i tylko chcieliby, wiesz, żeby ich ludzie oklaskiwali, ale ludzi nie ma.